Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kolekcji Equestria Girls Mini. Dziękujemy serdecznie za lajki, za łapki w górę, które umieściliście pod poprzednim filmem. Dlatego nagrywamy dla Was kolejny odcinek z Equestrią. Dzisiaj pokażemy Wam, no właśnie, tak jest Michalin, tak jest Amelko. <laughs> Dzisiaj pokażemy Wam zestaw, kolejny zestaw z Equestria Girls Mini. Jest to zestaw kinowy. Pokażemy Wam.
Dostałam go na Dzień Dziecka.
Tak, Michalinka dostała go na Dzień Dziecka. Pokażemy Wam, co taki zestaw zawiera. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, a także o kliknięciu łapek w górę. Jeśli będzie znowu piętnaście łapek, to nagramy dla Was kolejny zestaw Equestria Girls Mini. W dzisiejszym odcinku również wystąpią z nami goście. Michalinko, kto to do nas przyszedł? No, pokażemy.
Barbie, Stacy,
Jest Barbie, Stacy
Brian
i Ken Brian, tak? Mhm.
i Barbie i Barbie Lucky.
A jeszcze ktoś? Tam chyba jeszcze ktoś jest. Jeszcze ich zwierzątko, tak?
Skunks, wiewiórka Ala.
O, skunks wiewiórka Ala, okej. Czyli oni będą dzisiaj z nami nagrywać ten odcinek. No dobra.
I Skipper, mama Skipper.
Aha, Skipper, mama Skipper, okej. O, i Amelka się z nami zgadza. Tak jest. Ten zestaw zawiera takie kino,
Która ma dziureczkę na obrazek, który się tutaj wkłada, ma dziurki i się wkłada.
taki obrazek. Tak, tak, i to jest ich, ich ekran, prawda? Dobra, odsuniemy sobie troszeczkę. Zawiera taką lalkę, która się nazywa, pamiętasz?
Dziurkę, dwa,
Juniper Montage. Juniper Montage. A ta laleczka ma takie elementy. Jakie ona ma elementy?
półeczkę, razem cztery dziuramczki i, i tutaj też są cztery dziurki.
Mhm. No nie jest tu cztery, tu jest więcej dziurek. Ile tu jest dziurek? Policz.
Jeden, dwa, trzy. Tutaj są kolejne trzy.
Tak, na górze trzy i na dole trzy, czyli razem sześć.
A tutaj półeczka.
Czyli taka półeczka.
Popcorn, który się naciska.
Tak, i praży się popcorn.
A łatwo widać tak.
Pokaż. Mhm, dobra, tak nie można chyba, tak trzeba.
Dobra. Co jeszcze ma ten zestaw?
Foteliki trzy.
Trzy foteliki.
I do tego można wkładać trzy picia.
No nie, trzy picia. Jest miejsce na...
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Jest miejsce na cztery picia.
Cztery.
Dobra.
Ma popcorny. Jedna taki cie
Trzy gotowe popcorny są.
paczuszka różowy serduszka.
Tak, to może położymy już od razu tu.
Trzy się nie zmieszczą.
No to jedną na górze położymy na razie. Co jeszcze? Taka.
Nie.
No proszę.
Kasę różową, która ma cyferki. Pip, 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 pip.
Mhm. Różowa kasa.
Bileciki są zielone.
Ile bileciki? Trzy bileciki.
Jeden, dwa.
I
Jeden, dwa, trzy.
trzy bileciki. Mhm. Super. Włożymy może tu do kasy, co? Kasa ma szufladkę już odsuniętą.
Ale się nie zasuwa jej.
Nie zasuwa się, tak. Dobra, na chwilkę tu położymy. Co dalej?
Ma jeszcze taką zakładaną tu
To jak się to nazywa? Fartuszek. No właśnie, powiemy, co lalka ma może najpierw, dobra?
fartuszek,
Co ta lalka ma? Ma oczywiście podstawkę.
czapkę, czapkę razem z ciasteczkami,
Taką, mhm, czapeczkę. Pokaż, mama pokaże.
paniczkę,
Spódniczkę, <laughs> tak.
mm.
Dobra. I?
okularki niebieskie, czerwone,
Mhm. I jeszcze jedne ma okularki. Takie.
fioletowe,
Tak, dobra, ubieramy ją.
czekoladkę,
Aha, dobra, już pokazujesz to.
znowu czekoladkę,
Mhm. Czyli dwie takie czekoladki.
cukiereczki dwa,
Dobrze.
dwa chipsy opakowania,
Takie cukiereczki. Teraz Michalinka, pokaż te chipsy. Michalinka nazwa, że to są chipsy. Dobrze. No co to jest? Nie wiemy. Jakieś cukiereczki, dobra, niech będą.
cukiereczki,
Mhm.
lody,
Dwa lodziki. Aha.
dwa lizaczki
Dwa lizaczki. Tak.
i cztery picia, fioletowy, niebieski, czerwony, żółty.
O, są trzy. Mhm. Mhm. Tak, cztery picia.
I ciasteczka,
I jeszcze trzy ciasteczka. Wiesz, jak się nazywają te ciasteczka? To są takie bułeczki, precelki to są.
placelki.
Tak. I trzy takie precelki. No dobra, to co? Ubieramy lalkę, chowamy napoje.
Mhm. Dobra, wkładamy napoje tutaj, gdzie jest ich miejsce. I jak będziemy mieć zestaw kinowy, to możemy gości zapraszać, prawda? Czekaj. To co, ułożysz na półeczce? Dobra, popcorn mamy ułożony.
Ułożymy sobie tutaj jedzonka na półeczkach.
Mhm. A kasę?
Kasa tu.
Tu chcesz? A nie tu? Tu powinna być kasa biletowa, bo zobacz, to jest taka kasa biletowa. To ja ubiorę Juniper.
Nie. A ja będę układać
To ty układaj na półeczce, dobrze. Założymy jej spódniczkę.
dwa regaliki tu. Dwa lizaczki dam na swoją półeczkę śliczną.
Dobra. Okej. Tu chyba na to. Okej. Lalka gotowa. Jedne okulary. To może ktoś sobie założy takie okulary, prawda?
Mm. No za chwilkę.
No dobrze, pewnie. Mhm. To to tu postawimy. Mhm. Super. O, ekstra, już prawie ułożyłaś. Dobra. To gdzie postawimy tą półeczkę?
Tu.
Tutaj. Dobra. Ale kasa chyba musi być tu w okienku, bo muszę przyjść kupić bilet najpierw, co?
Okej.
Poczekaj, przestawimy sobie to troszeczkę. O, tak zrobimy. O, świetnie. A tu postawimy Juniper. Ona będzie sobie troszkę tu, o. O, widzisz, będzie przytrzymywać tu.
Okay. Zrobimy oceń, oceń tą laleczkę.
Dobra.
Musimy bileciki w nim, rękę z bilecikami się zmieściła.
Mhm. Dobra. No to co?
Teraz.
Dobra. Okej, niech ona sobie tutaj sprzedaje bileciki. Tu mamy półeczkę.
I niech ona też to sprzedaje, popcorn też.
Dobra. A może tu położymy, zobacz, okulary. To jakaś lalka będzie sobie miała okulary.
I będzie, ale to będzie, To musi jakaś lalka to kupować.
Na trzy D. Dobrze, okej.
To wszystko.
No to co, zapraszamy naszych gości?
Aha.
Dobra, to dzisiaj będzie brała udział w naszym odcinku Applejack.
A ja będę prowadzić ją.
Aha, świetnie. Dobra, to będzie Applejack. I jeszcze mamy dwie. Będzie Rarity z nami i będzie Pinkie Pie.
I, i, i Pink.
Dobra. To na razie niech one sobie tu będą. Gdzie Applejack może? Dzień dobry!
Już za chwilkę do pani idę.
Dobrze.
O, cześć Alfred.
O, witaj, Juniper. E, słuchaj, jaki dzisiaj film grają?
Yy, na Little Pony Equestria Girls Mini.
Świetnie. To poproszę bilet.
Okej. Proszę.
O, dziękuję. Zaraz przyjdą moje koleżanki też. Tak się umówiłyśmy.
To jest jakiś ciasteczko albo popcorn.
E, a to też ty sprzedajesz?
Aha.
Dobra. To oczywiście, że sobie zaraz wezmę. Tylko założę sobie torebkę. O, dobrze. E, hmm, może popcorn poproszę.
Okej. Zrobiłam już dla pani.
O, dziękuję bardzo. I jeszcze, aha, czy jakieś picie to ja dostanę?
Albo
Czy jest już może przygotowane?
przygotowana jest na krzesełeczka.
Dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia.
A jeszcze coś by chciała pani?
Ym, a co mogłabym jeszcze tutaj skosztować?
Są lizaki, lody, cukiereczki, chipsy, czekoladki, cukiereczki i, i takie ciasteczka.
Mhm, to może jeszcze poproszę cukiereczkę w takim wypadku.
Jeszcze coś?
Dziękuję bardzo.
Nie ma za to. Do widzenia, Albuczek.
Do widzenia, Juniper. Idę na salę.
Okej. Brawo, skręcić, zaraz będą tam krzesełeczka.
Dobrze, dziękuję. Ach, jestem pierwsza. Widzę, że jeszcze nie ma moich koleżanek. To sobie tu usiądę. Mm, super, mamy popcorn. Bilet trzymam, bo pewnie ktoś zaraz będzie przychodził i sprawdzał, zbierał bilety. O!
Idzie najpierw Rarity.
Dzień dobry! Czy ktoś tutaj sprzedaje?
Oczywiście. Już, już do pani idę. O, cześć Rarity.
O, witaj, Juniper Montaż. To ty tu pracujesz?
Aha.
Świetnie, Juniper, jaki dzisiaj film jest?
E, a Equestria Girls Mini.
Wow, to poproszę jeden bilet.
Okej.
A nie wiesz, czy czasem moje przyjaciółki już są? Umówiłam się tu z Applejack i Pinkie Pie.
Okay. No, Applejack jest, ale Pinkie Pie jeszcze nie ma.
Dobrze, to poproszę jeden bilet.
Okej.
Proszę.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję.
Coś jeszcze chce Rarity?
Ta, mm, tak, coś może jakieś picie bym chciała.
Picie jest przygotowane na fotelach.
Dobrze, okej. O, popcorn, świetnie. To poproszę popcorn.
Okej. Proszę.
Dziękuję. Mm, I jeszcze...
Coś jeszcze?
Hmm, hmm, hmm. Co by tutaj sobie przekąsić? I jeszcze może lizaka poproszę niebieskiego.
Okej.
A jaki on będzie miał smak?
Tam. Yy, będzie miał smak. Yy, tak, jagodowy.
Jagodowy? Świetnie, bardzo lubię jagody.
Proszę.
Dziękuję. Dobrze, to gdzie teraz mam iść?
Yy, jak skręcisz Rarity w prawo, to tam będą siedzenia.
Dobrze, dziękuję.
Tam Applejack będzie.
O, witaj, Applejack. O, cześć, Rarity. Siadaj, siadaj. Nie ma jeszcze Pinkie Pie? No nie ma, nie ma. Dobra, to już sobie siadam koło ciebie w takim wypadku. O, jest picie przygotowane. Wspaniale. Już sobie tutaj, patrz, kupiłam sobie lizaka i popcorn. Widzę, że też masz popcorn. Wspaniale.
A ja cukierka.
Ty masz cukiereczka. Super. O, może tu do tej ręki sobie włożę. I mój popcorn tutaj. I bilet, bo przecież ktoś na pewno będzie zaraz zbierał bilety. Okej, no to czekamy, tak? Czekamy, czekamy na Pinkie Pie. Dzień dobry!
Już do pani idę. Cześć, Pinkie Pie.
O, witaj, Juniper Montage!
To jest bilet?
Tak, chciałabym bilet. Słyszałam, że dzisiaj gracie film My Little Pony Equestria Girls.
Oczywiście.
Poproszę bilet. A czy nie wiesz czasem, czy moje koleżanki już są?
Proszę. Sam jest Rarity i Pink i Applejack.
Wspaniale.
Chcesz jakąś sekundkę?
Tak, chciałabym jakąś przekąskę. Ja uwielbiam popcorn. Czy jest popcorn?
Jest.
To poproszę popcorn.
Proszę.
Świetnie. I jeszcze bym chciała loda. Ale chciałabym loda oczywiście o smaku truskawkowym.
Mamy to truskawkowy.
Wspaniale.
Proszę.
Dziękuję. Dobrze, to gdzie mam iść?
Jak, jak Pinkie Pie skręci w prawo i w lewo, to zaraz będą twoje przyjaciółki Pinkie Pie i Rarity, Applejack i Rarity i tam będą siedzenia i przygotowane picie.
Oj. Wspaniale, dziękuję, to pa pa!
Do widzenia!
Cześć Applejack! Cześć Rarity! Przepraszam za spóźnienie. Słuchajcie, kupiłam sobie loda i mam popcorn. O, widzę, że wy też macie popcorn. Ale super. Dobrze, to gdzie mam usiąść? Aha, tutaj koło Rarity, dobra. Już sobie tu siadam. To bilet sobie tu położę, bo chyba ktoś <laughs> będzie zaraz zbierał bilety. Dobra. Kładę sobie tutaj też popcorn. O, jest picie. Super. Hmm. Tak, tak. O, ja muszę się napić, bo mi się strasznie pić chce. Mm, pyszny. Mm, pyszny ten napój. O, to ja też się napiję. Mm, super. Pinkie Pie, a twoje? A ja sobie wezmę ten cytrynowy. E, dobra, to, chy- to chyba...
Te picie, te picia mają smaku cytrynowy.
Mm. Kochani, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Nasze laleczki oglądają film, dlatego my już z Wami możemy się pożegnać. Pozdrawiamy, Michasiu?
Naszych widzów.
Pozdrawiamy naszych widzów. Kochani, piszcie do nas w komentarzu, czy podobała Wam się zabawa i czy podoba Wam się taki zestaw. To wszystko na dziś. Pa, pa! Zapraszamy na kolejny odcinek.